Dzień dobry Państwu. Przepraszam, że w tej chwili akurat tak na siedząco, wyjątkowo z uwagi na to, że no i jestem cierpiący i mam kłopot z wstawaniem co chwilę. Pozwólcie Państwo, że przywitam przybyłych na dzisiejszą sesję pana burmistrza Jacka Sochę, pana sekretarza Mariusza Ostrowskiego, panią skarbnik panią Piotrowską, pana mecenasa. Witam Państwa, szanowni Państwo radnych, Państwo radni na, no jakby człowiek nie patrzył, pierwszej po wakacjach sesji. Jeszcze niezwyczajny, nadzwyczajny, ale już po wakacjach. Szanowni Państwo, dzisiejszą sesję zwołałem na wniosek pana burmistrza. Wniosek macie Państwo w załączeniu, ale zanim rozpoczniemy procedowanie, bardzo proszę o potwierdzenie obecności na sesji. Dziękuję bardzo. Na stan 15 radnych, obecnych jest 14 radnych. Stwierdzam, że Rada ma wystarczającą większość do podejmowania uchwał. Dobrze. Szanowni Państwo, wraz z materiałami macie Państwo, tak jak powiedziałem chwilę wcześniej, wniosek pana burmistrza wraz z propozycją porządku obrad. Czy ktoś z pań i panów radnych ma propozycję co do porządku obrad? Bardzo proszę. Nie widzę, nie słyszę. Stwierdzam, że będziemy obradować według załączonego projektu obrad. Nie wiem, miałem kogoś zgłoszonego do głosu tutaj? Nie. Nie. <clears throat> Przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Przed nami projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 50 łamane przez 334 łamane przez 21 Rady Miejskiej w Ozorkowie z dnia 30 grudnia 2021 roku w sprawie przyjęcia programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii gminy miasta Ozorków na rok 2022. Otwieram dyskusję w temacie przedmiotowej uchwały.
Bardzo proszę, kto z pań i panów radnych chętny do zabrania głosu? Nie widzę, nie słyszę. Zamykam zatem dyskusję i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały przedłożonej w propozycji porządku obrad? Proszę nacisnąć przycisk. Dziękuję bardzo. <clears throat> Szanowni Państwo, w głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 14 radnych. Nikt nie wstrzymał się od głosu, nikt nie był przeciwny. Stwierdzam, że Rada uchwałę przyjęła i zostanie ona zapisana pod numerem 59 łamane przez 391 łamane przez 22. <clears throat> Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Przed nami projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta Ozorkowa na rok 2022. Otwieram dyskusję w temacie przedmiotowej uchwały. Kto z pań i panów radnych chciałby zabrać w tym temacie głos? Bardzo proszę. Nie widzę, nie słyszę. Zamykam zatem dyskusję i przystępujemy do głosowania. Jeszcze sekundę. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedłożonego projektu uchwały w wersji zaproponowanej we wniosku? Bardzo proszę nacisnąć przycisk. Dziękuję bardzo. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przedłożonym projektem uchwały głosowało 14 radnych. Nikt nie był przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Rada uchwałę przyjęła i zostanie ona zapisana pod numerem 59 łamane przez 392 łamane przez 22. Szanowni Państwo, stwierdzam, że wyczerpaliśmy porządek obrad w zakresie podejmowania uchwał. Przed nami punkt piąty, czyli zamknięcie obrad 59. sesji Rady Miejskiej w Ozorkowie. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję. Do widzenia.